Zodiakalni przedstawiciele znaku Skorpiona uchodzą za ludzi bardzo specyficznych. Naprawdę, takich, których trudno pomylić z innymi. I tak sądzę, że bez względu na miesiąc oni zawsze będą gdzieś tam z tego tłumu wystawać i będą zauważani. Natomiast w czerwcu skorpiony przede wszystkim przeżyją, zwłaszcza skorpiony wolne prawnie, ale uwolnione prawnie, czyli ludzie po rozstaniu, po związkach. Czasami jest tak, drodzy Państwo, że jesteście Państwo w związku wieloletnim, ale niesformalizowanym. Tarot tego nie rozróżnia, więc po rozstaniach paroletnich również. Tu widać, że w Waszym życiu pojawi się ta druga osoba i to faktycznie będzie odpowiedź na pytanie, które się sobie stawiało, czy ja w ogóle jeszcze mam szansę na bycie z kimkolwiek. To jest bardzo dla skorpionów dobry czas na rozpoczęcie na nowo swojej drogi emocjonalnej. Bardzo dobry czas dla skorpionów młodych, dla ludzi, którzy zaczynają w tej chwili drugą drogę życiową. Mam na myśli studentów na przykład. Czas, który spowoduje, że po tej sesji, czy maturzyści, którzy będą studiować, będziecie mieć więcej jak gdyby możliwości. Traficie na taką sytuację, która da Wam w pewnym sensie bilet do przyszłości. W związku z tym dla skorpionów ogólnie rzecz biorąc w czerwcu czas będzie bardzo sprzyjał im, będzie bardzo udany i jeśli tylko, jak tarot tu powiada, nie stracicie pieniędzy na coś, na co was ktoś namówi, ale nie sami z siebie, tylko namówieni, to innych przeszkód w tym miesiącu nie należy się spodziewać. Dobrawróżba.pl codziennie. A poza tym nasze miesięczne horoskopy. Polecamy się.